W różnych klasach mamy stoiska z ciastami, mamy także loterię oraz wróżby. I oczywiście zapraszamy do kupienia.
Później będzie również licytacja.
Okej, 2, 3, 1. Kolegami opowiemy o dzisiejszym kiermaszu, który ma zapewnić pieniądze dla biednej rodziny. Jak wiecie, zbliża się zima, a niektóre dzieci, niektórzy rodzice nie mają tyle szczęścia jak my. Więc postanowiliśmy im pomóc i przygotowaliśmy rzeczy, żeby im pomóc. Rękawiczki, jakieś grzejniki i podobne rzeczy. Więc przejdźmy do kolejnego kolegi.
Ja się nazywam Leon Gaweł i ja chcę powiedzieć, że bardzo cieszę się, że jest kiermasz, bo w mojej starej szkole tylko starsze klasy robiły kiermaszu, a teraz będę mógł coś sprzedawać i jak Stachu powiedział, robimy to dla dobra biednej rodziny, która potrzebuje te rzeczy. Nie robimy to dla siebie i no już może kolejny pan mówi.
Ja jestem Leopold. Ogólnie mi się bardzo podoba ten kiermasz. Przez tego mamy, bo wszyscy to już wiedzą, mówili, że dla pomagania biednej rodzinie, która nie ma grzejników, mieszka w mieszkaniu jedna matka. Wszystkie dzieci, ja ogólnie nie doczekam się tego kiermaszu, jak ciągle spojrzę na zegar.
50! 60! 60 po raz pierwszy. 65, 70, 70, 75, 75 po raz pierwszy. 76, 70, 80, 85, 85, 85, 90, 90 po raz pierwszy, 90 po raz drugi, 90 po raz trzeci, sprzedane.
Ja sobie myślę, że jest fajnie, tak, bo oni są biedni, ale lepiej jest pomagać niż nic nie robić, niż tylko być lekcji, mieć luksus.
To jest bardzo miłe, że komuś pomaga się, bo może jest ktoś biedny, a ktoś bogaty i po prostu trzeba pomagać biednym, bo to po prostu miłe jest.
Dlatego ja tak myślę, że to jest bardzo miłe, bo inni są biedni i może potrzebują pomocy, bo tak po prostu są biedni.
Ja myślę, że to dobrze, no bo ja bym, kiedy bym była biedna, to też bym potrzebowała pomocy, więc to jest fajne.
Ja myślę, że to super, że pomagamy innym ludziom i niektóre dzieci robią naprawdę fajne rzeczy na te kiermasze. Na pewno kupię obrazek Zuzi, która sama wyhaftowała.
Ja bardzo lubię kiermasze, bo po prostu są pyszne rzeczy, po prostu wszystko jest ładne i tak po prostu się spędza czas.
Ja bardzo lubię kiermasz. Są fajne rzeczy i cieszę się, że mogłam pomóc.
Pierniczki kupujcie, kupujcie, kotku pierniczki. Piękne kotku.
Dzisiaj odbywa się kiermasz w naszej szkole. Kiermasz już po raz kolejny, któryś rok z rzędu, zrzesza wszystkich uczniów, żeby pomagać innym ludziom i oczywiście jak najlepiej się przy tym bawić, więc w tym roku pomagamy kolejnym ludziom, kolejnej rodzinie. No i mamy nadzieję, że uda się uzbierać z tego jak najwięcej.
30 zł za limitowaną zabawkę. 45 po raz pierwszy. 50 zł po raz pierwszy. 55 po raz pierwszy. 55 po raz drugi. Czy ktoś jeszcze się skusi na rekinka? 60 po raz pierwszy. 65 po raz